Siemanko internety, witamy Was w kolejnym odcinku Fix Your Bench Press. W dzisiejszym materiale będziemy zajmować się naprawianiem sticking pointa, tak można nazwać, chociaż niekoniecznie to jest taki standardowy sticking point. Rzekłbym, że to jest troszkę taki problem, który się bierze z nieumiejętnego używania swoich mięśni.
Si.
Mianowicie, o co się rozchodzi? Bardzo często można zaobserwować, że sztanga podczas wyciskania leżąc zwalnia w momencie, no gdzieś tam powiedzmy w połowie ruchu. Jak sobie rozłożymy na części pierwsze, jakie grupy mięśniowe biorą udział w wyciskaniu, no to mniej więcej do połowy ruchu bardzo duże zaangażowanie mięśni piersiowych i barków, a od połowy ruchu wchodzą do gry tutaj tricepsy i one przejmują większość roli, jeżeli chodzi o nasze wyciskanie. I właśnie w tej połowie ruchu, gdzie jest taki punkt transition point, czyli punkt przejścia, tak? Będzie? To po polsku? Nie? Dobrze, nie? Aj. No to widzimy właśnie, że ta sztanga zdecydowanie zwalnia i no, czasami wręcz się zatrzymuje, niestety. Nie? Tak. Z jednej strony część ludzi to rozpatruje jako słabość tricepsa, taki standardowy sticking point po prostu tego, że ten triceps są za słabe, ale z drugiej strony, jeżeli sobie weźmiemy po prostu takie zwykłe wyciskanie do deski, czy coś w ten deseń, to zobaczycie, że prawdopodobnie będziecie w stanie wycisnąć więcej do deski od tego punktu, z tego sticking pointu, niż w zwykłym wyciskaniu. Także no, po części można by stwierdzić, że to się tam do końca nie klei, nie? Ten sticking point właśnie w punkcie przejściowym może się wziąć stąd, że nieumiejętnie wykorzystujecie właśnie swoje tricepsy. Tak jak mówiliśmy, one powinny pracować przede wszystkim od połowy ruchu. I rzeczywiście pracują, tylko żeby zaangażować je jak najmocniej do tego ruchu, no to musimy aktywnie nimi pracować w taki świadomy sposób. Musimy sobie uświadomić, jaki ruch wykonują triceps. Nie? Tricepsy prostują nam rękę i w trakcie ruchu wyciskania my musimy dosłownie myśleć o tym, żeby wykonać przeprost wręcz w stawie łokciowym. Czyli powinno tak wyglądać, że do połowy ruchu chcemy sztangę jak najbardziej wypchnąć do góry, a później chcemy wyprostować swoje ramiona. I tutaj może być taka wskazówka. Z jednej strony albo chcemy rozerwać sztangę, albo chcemy wepchnąć łokieć do środka. Tak czy inaczej będzie to powodowało po prostu, że nasz łokieć wskoczy do środka w taki dosyć dynamiczny sposób. I zobaczycie, jeżeli nawet już samą tę wskazówkę wdrożycie do swojego wyciskania, że prawdopodobnie lockout w tym momencie będzie bardzo taki dynamiczny i szybki po prostu, nie? A samo wyciskanie nabierze tempa zdecydowanie. Jeżeli macie z tym problemy, możemy tutaj zastosować, jak się nazywa?
Nilsson Press. Nie wiemy, czy to był Szwed, czy Norweg, czy Fin.
Nilsson Press, ok.
No brzmi skandynawsko. W każdym razie szukając ćwiczeń, które pozwalałyby nam zastosować tą wskazówkę i zmusić właściwie bez myślenia o niej zawodnika do zastosowania jej, znaleźliśmy takie oto ćwiczenie.
Tak jest.
Więc robicie sobie bondage, nie, z dwoma gumami. Ła, Jezus Maria, jak to boli. <laughs>
Włosy ciągnie.
<laughs> No okropnie. Dobra. Ustawianko. Trochę byle jak, ale nie będziemy się nad tym spuszczać teraz. Mamy sobie gumkę.
No i standardowo podczas ruchu pracujecie przeciwko gumom. No, gumy ciągną Was do środka, więc Wy wciskacie łokcie. Znaczy gumy ciągną Was na zewnątrz, więc Wy wciskacie łokcie do środka i już przez to sama końcówka ruchu jest naprawdę bardzo mocna i dynamiczna. Także możemy sobie przećwiczyć ten ruch bezpośrednio we wzorcu wyciskania. Możemy sobie też przećwiczyć ten ruch w troszkę innym wzorcu, ćwiczeniem Tate Press, który w sumie o tym nie mówiliśmy, ale możemy na szybko pokazać, jak to wygląda.
No tak. Tate presy, zwane również mame presy.
Sucho. No oczywiście zostały wymyślone przez Dave'a Tate'a. Myślę, że tutaj nie trzeba gościa przedstawiać. Wygląda to w taki sposób. Hantelki powinny być cały czas złączone. Kiedyś w internecie pokazałem to trochę błędnie, przez co zostałem brutalnie wyszydzony przez konkurencję, ale teraz już wiem, jak to się robi. I generalnie też myślimy o tym ruchu nie, żeby unieść hantle, tylko żeby wcisnąć łokieć do środka. Bardzo fajne ćwiczenie, które naprawdę genialnie wzmacnia triceps. Już w takim samym ruchu dosłownie, w jakim chcemy go wykorzystać później podczas wyciskania. Także bardzo fajne ćwiczenie. No, wielu zawodników dawało mi znać, że właśnie po tej presach wyciskanie jest troszkę lżejsze, także bardzo serdecznie polecam, żebyście spróbowali. A dalej, jeżeli jeszcze macie problem z takim punktem przejścia właśnie i wasze ciało nie potrafi się przełączyć z klatki na triceps, taki płynny, dynamiczny ruch, to polecamy Wam jeszcze wyciskanie w sposób dynamiczny. Tutaj bardzo fajnie się sprawdzają gumy do wyciskania, no, które po prostu przez rozpędzenie ciała i wykonanie tego ruchu jak najdynamiczniej, już od samego dołu będziecie wykorzystywać odpowiednie grupy mięśniowe. Nie będziemy tu się już wdawać w fizjologię dokładnie, jak to działa. Po prostu sobie spróbujcie i zobaczcie. Pamiętajcie tylko, jak chcecie gumy montować, to akurat do wyciskania powinniśmy gumy zawsze składać przełożone na dwie części, tak żeby one po prostu ten naciąg dosyć szybko się zwiększał. Włączamy gdzieś tutaj mniej więcej.
O Boże, o Boże.
Dobra, żeby nie jebło. W taki sposób guma powinna być przyłożona na dwie części. Staramy się, żeby opór gum był mniej więcej 10 do 25% waszego maksa. Operujemy na ciężarach gdzieś rzędu 60 do 75%. Mniej więcej oczywiście, można sobie tam wyczytać w różnych literaturach, że to troszkę te procenty się różnią. I wykonujemy pracę jak najdynamiczniej, z krótkimi przerwami, około minuty między jednym a drugim ruchem. I też bardzo fajnie to się przekłada na sam ruch wyciskania.
Jeszcze raz pokażę. Kto wie, ten wie. <laughs> Mam dzisiaj świetny dzień sucharów, naprawdę. Jestem rewelacyjny.
Tak, masz. <laughs> Polecamy, naprawiajcie swoją ławę i podnoście więcej.
Dzięki, hej. <laughs> Dobra, ładnie.